Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dla tych osób, które mnie nie znają, nazywam się Malgorzata Stecko i a, dzisiaj jest Wielki Piątek. Na pewno wszyscy się już przygotowują do świąt. Em, gotują, szykują, e, sprzątają. Em, znacie mnie na pewno z Facebooka. Bardzo często mówię o naturalnych produktach do pielęgnacji włosów. I teraz też od niedawna nasza firma wprowadziła fantastyczne produkty do pielęgnacji twarzy. Są to naturalne produkty na bazie naturalnych składników, nie zawierają żadnych szkodliwych toksyn ani konserwantów i włosy nasze robią się grubsze, mocniejsze, odrastają, zagęszczają się, wzmacniają się. I tak samo jest z naszą skórą, pięknie się nawilża. Tutaj mam taką miniaturkę olejku, o którym też bardzo dużo i bardzo często mówię. Jest to fantastyczny olejek, który jest głównym składnikiem wszystkich naszych produktów. I dzisiaj chciałam powiedzieć Wam troszkę więcej o historii firmy, o pochodzeniu firmy, bo tak jak wspomniałam, często mówię dużo o produktach, o możliwościach biznesowych, ale nigdy nie powiedziałam, skąd ta firma się wzięła, jak powstała i jakie jest pochodzenie firmy. Więc firma powstała ponad pięć lat temu tutaj w Stanach, w Miami na Florydzie. I założycielem firmy, fundatorem firmy jest senior Luis Urdaneta. Jest to człowiek, który pochodzi z, z Wenezueli i opowiem Wam króciutką jego historię, ponieważ na pierwszych właśnie takich spotkaniach konferencyjnych on nam bardzo szczegółowo tą swoją historię opowiedział. Ja sobie ją zapamiętałam, także jest to historia, którą ja zapamiętałam. Mam nadzieję, że wszystko do, dobrze przekażę, tak jak e, udało mi się zapamiętać. A więc senior Luis pochodził z bardzo biednej rodziny. Pokazywał zdjęcia e, m, mieszkania, e, a raczej może lepianki, w której mieszkał dawno temu, jak był właśnie młody. Pochodził z bardzo biednej rodziny, ale zawsze miał ogromne marzenia. Zawsze e, marzył o tym, żeby mieć dobre życie, żeby stać go było na wszystko, na co chciał i, i chciał bardzo pomagać ludziom. To były jego największe marzenia. I cały czas dążył do tego, żeby te marzenia się spełniały. I jak był młody, to pracował w firmie Tupperware. Nie wiem, czy znacie tą firmę, może niektóre, niektórzy z Was słyszeli o tej firmie. Tupperware to są naczynia takie plastikowe. Ja dokładnie nawet nie wiem, ale wiem, że jakieś plastikowe takie pojemniczki, naczynia spożywcze. I pracował w tej firmie, to jest firma też multilevel marketing i był numer jeden sprzedawcą właśnie w swoim kraju, w Wenezueli.
Także wiedział, co to jest ciężka praca, zna network marketing od podszewki, czyli właśnie od tej strony pracownika i um, miał właśnie wielkie marzenia, więc tam w Wenezueli otworzył firmę, która się nazywa Ludin. Są to maści, kremy, takie właśnie zdrowotne na bazie roślinnej do skóry. I pięknie mu ta firma się rozwijała. Ta firma jest w ponad pięciu krajach Ameryki Łacińskiej. Funkcjonuje już od ponad szesnastu teraz lat, czy nawet więcej, od ponad szesnastu lat. Bardzo dobrze funkcjonuje, dalej jest aktywna i się wspaniale rozwija. Ale senior Luis miał większe marzenia, chciał jeszcze bardziej się rozwinąć, a ponieważ w Wenezueli jest komuna, to nie za bardzo mógł się rozwinąć, więc przyjechał tutaj do Stanów z całą swoją rodziną, ze swoim synem Ray Urdaneta, z jego żoną Karoliną, ze swoją żoną właśnie Ludin i z córką Lu i z jeszcze jednym synem Javierem. I tutaj właśnie w Stanach chcieli coś, chcieli właściwie wprowadzić tą firmę Ludin na rynek, ale zobaczyli, że jest dosyć duża konkurencja, jeżeli chodzi o firmy właśnie z produktami kosmetycznymi, z maściami, właśnie z suplementami, że jest już dużo firm i będzie duża konkurencja, więc pomyśleli, że szukali czegoś nowego, czegoś, czego jeszcze nie ma na rynku, więc pomysłodawcą był Ray, który właśnie zobaczył, że właściwie jest dużo kremów przeciwstarzeniowych do skóry, ale nie ma żadnych produktów naturalnych, które zapobiegałyby starzeniu włosom, właśnie naturalnych produktów do pielęgnacji włosów. Zatrudnili najlepszą radę e, biologów, e, którzy zaczęli właśnie robić badania. E, mamy wieloletnie badania właśnie, które stoją za produktem, e, którzy właśnie chcieli wynaleźć dobry produkt naturalny do pielęgnacji włosów, żeby te nasze włosy się nie starzały, bo włosy też się starzeją, tak samo jak nasza skóra, tylko wcześniej nie zwracaliśmy na to uwagi. No i oczywiście wyszli na początek z takim świetnym produktem, um, olejkiem, z, z tym właśnie olejkiem Rejuvenic, który jest, no i oczywiście z kilkoma, na początku wyszło tylko kilka szamponów, odżywek, podstawowe produkty do stylizacji włosów. I zobaczyli, że naprawdę fajnie zaczyna firma funkcjonować, że jest duże zainteresowanie, że mamy wspaniałe rezultaty, jeżeli chodzi o produkty. I jest bardzo duże zainteresowanie, jeżeli chodzi i o network, i o produkty. Na, na czym chciałam się tutaj zatrzymać, że właściciel firmy, czyli właśnie senior Luis Urdaneta, ma doświadczenie i w, w branży właśnie marketingowej, wie, jak ciężko trzeba pracować, żeby zarobić pieniądze, i w branży właśnie produktów naturalnych, ponieważ firma Ludin dalej fantastycznie funkcjonuje właśnie w Ameryce Łacińskiej.
Jest to firma rodzinna, dlatego że cała rodzina pracuje w tej firmie i każdy jest właściwie odpowiedzialny za, za inną, za inną kwestię. Także, tak jak wspomniałam, senior Louis jest founderem i um, właścicielem firmy. Ray Urdaneta jest C E O, czyli prezesem firmy. Jest też prezydent Stuart Macmillan, który jest, też ma wspaniałe doświadczenie, jeżeli chodzi o firmy network marketingowe. Wcześniej był prezydentem w firmie Arban. Nie wiem, czy słyszeliście o tej firmie. Wcześniej był właśnie prezydentem. Firma Arban też wspaniale prosperuje. I, i odszedł z tej firmy już na emeryturę. Wtedy nasza firma, firma Monat, poprosiła właśnie Stewarda, żeby pomógł im, znaczy zaproponowała im współpracę. On powiedział, że nie chce już współpracować, że chce już sobie odpocząć i iść na emeryturę, ale powiedział, że chętnie pomoże znaleźć prezydenta do firmy Monat. I y, miał interview, y, takie właśnie rozmowy kwalifikacyjne z różnymi osobami, które ewentualnie y, złożyły aplikację na prezydenta firmy. I właśnie Stuart Macmillan stwierdził, że żadna osoba nie, nie jest wystarczająco dobra, żeby być prezydentem firmy Monat. No i wrócił z powrotem i powiedział, że okej, dobrze, zgadzam się, ja będę prezydentem w waszej firmie. Także jest teraz prezydentem u nas w firmie, właśnie w firmie Monat. I tak się właśnie ta historia rozpoczęła z naszą firmą. Nie wiem, czy powiedziałam najważniejsze rzeczy, które chciałam powiedzieć. Tak jak wspomniałam, firma jest już na rynku ponad pięć lat. Wspaniale się rozwija, świetnie funkcjonuje, mamy coraz więcej fantastycznych produktów. No i właśnie całe szefostwo firmy, że tak powiem, jest naprawdę fantastyczne. Także jest to rodzinna firma, dla której najważniejsi są ludzie. Naszą misją jest, żeby pomagać ludziom mieć piękne włosy i być niezależnym finansowo. Żeby każdy mógł pracować według swoich em, zapotrzebowań, według swojego zaangażowania i żeby mógł spełniać swoje marzenia. Także ogólnie w firmach networkowych nie ma limitu. Każdy pracuje według swojego właśnie zaangażowania i według tego, jak pracuje, tak zarabia pieniądze. Także ym, nasz y, właściciel firmy, czyli senior Louis, jest naprawdę ogromnym marzycielem i pomaga nam też y, marzyć i spełniać marzenia. Pokazał, jak wiele on sam osiągnął, bo tak jak wspomniałam, pochodził z biednej rodziny i nie przeszkodziło mu to, żeby być wspaniałym właścicielem firmy, żeby dać możliwości innym osobom właśnie rozwijać się i zarabiać pieniądze, być niezależnym finansowo. Spełnił marzenia wielu osób, wielu osób, które już właśnie y, osiągnęły bardzo dużo i zmieniły całkowicie swoje życie. Y, także powiedziałam chyba takie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o historię. Y, firma jest tutaj w Miami, na Florydzie. Jest prowadzona przez wspaniałych ludzi i cały czas rozwijamy się i chcemy być, ta, naszym celem jest bycie globalnym liderem w pielęgnacji włosów i w pielęgnacji skóry poprzez właśnie naturalne produkty, które nie zawierają żadnych szkodliwych toksyn ani konserwantów. Także na tym chyba zakończę. Dalej już wiecie, wiecie, że firma funkcjonuje, jest już w pięciu krajach, czyli w Stanach tutaj Zjednoczonych, w Kanadzie, w Anglii, w Polsce i w Irlandii. I będziemy na pewno ym, wchodzić do następnych krajów y, Europy i całego świata. Także dziękuję bardzo za wysłuchanie tego krótkiego filmiku odnośnie historii mojej firmy. Zapewniam Wam, że te osoby, które są właśnie, które prowadzą tą firmę, które ją stworzyły, są naprawdę fantastyczne, bo osobiście poznałam te osoby, miałam możliwość rozmawia- rozmawiania z tymi osobami, zrobienia sobie zdjęcia i poznania ich bliżej i naprawdę gwarantuję Wam, że są to wspaniali ludzie, którzy naprawdę pomagają nie tylko właśnie poprzez to, że dają możliwości zarabiania pieniędzy, ale też prywatnie firma bardzo się udziela, jeżeli chodzi o wspomaganie różnych organizacji charytatywnych i uczy swoich pracowników albo swoich partnerów biznesowych, żeby robili dokładnie to samo, żeby byli uczuleni na, na właśnie osoby, które potrzebują pomocy, żeby dzielić się wszystkim tym, co mamy i czym możemy się podzielić i żeby wspierać właśnie wszystkie organizacje charytatywne i wszystkie osoby, które potrzebują pomocy. Także dziękuję bardzo za oglądanie mnie, dziękuję bardzo za słuchanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i życzę Wam radosnych, szczęśliwych, wesołych świąt wielkanocnych, smacznego jajka, mokrego smingusa dingusa i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam.